Danuta Sedzikówna Inka urodziła się 3 września 1928 roku. Sanitariuszka w 5. Wileńskiej Brygadzie Armii Krajowej. Po raz pierwszy aresztowana w czerwcu 1945 roku przez NKWD, jednak została uwolniona przez patrol AK. Do drugiego aresztowania doszło 20 lipca 1946 roku. Podczas przesłuchania ciężko torturowana, jednak nie wydała żadnej tajemnicy. Ostatecznie skazana na śmierć. Wyrok wykonano 28 sierpnia 1946 roku. Przed wykonaniem go powiedziała: „Powiedzcie mojej babci, że zachowałam się jak trzeba”.
W obliczu Boga Wszechmogącego i Najświętszej Maryi Panny, Królowej Korony Polskiej, kładę swe ręce na ten święty krzyż, znak męki i zbawienia. Przysięgam być wierna ojczyźnie mej, Rzeczypospolitej Polskiej, stać nieugięcie na straży jej honoru i o wyzwolenie jej z niewoli walczyć ze wszystkich sił, aż do ofiary życia mego. Prezydentowi Rzeczypospolitej Polskiej i rozkazom naczelnego wodza oraz wyznaczonemu przezeń dowódcy Armii Krajowej będę bezwzględnie posłuszna, a tajemnicy niezłomnie dochowam, cokolwiek by mnie spotkać miało. Tak mi dopomóż Bóg.
Inka krótko przed wykonaniem wyroku w liście napisała: „Jest mi smutno, że muszę umierać. Powiedzcie mojej babci, że zachowałem się jak trzeba”. Słowa te są cennymi wskazówkami, jak żyć i postępować każdego dnia. Biorąc przykład z Danusi, każdy człowiek potrafiłby zachować się niezależnie od sytuacji. Dla mnie stały się one pewnego rodzaju wyzwaniem, które stawiam sobie i chcę osiągnąć każdego dnia. Postępowanie w imię tych słów nie jest łatwe. Warto wtedy przypomnieć sobie o tym, że Inka w chwili śmierci miała 17 lat. Inka była młodą dziewczyną, nie chciała umierać. Tak jak my miała marzenia, chciała się uczyć i rozwijać. W dzisiejszych czasach nie wymaga się od nas takiego poświęcenia, walki czy umierania za ojczyznę. Zachowanie się jak trzeba można więc odnieść do codziennych sytuacji, takich jak pomoc staruszce w niesieniu zakupów, czy chociażby pomoc mamie w codziennych obowiązkach. Według mnie postawa życiowa Inki powinna być przykładem Również inspiracją dla wszystkich. W dzisiejszych czasach potrzeba odwagi i honoru, płynących z prawdziwych wartości, jakimi są Bóg, honor, ojczyzna. To właśnie nimi kierowała się Inka. Potrzeba teraz tak odważnych ludzi. Danusia Sedzikówna nie bała się śmierci w słusznej sprawie. Nie zdradziła narodu, przyjaciół. Poprzez wierność swoim zasadom i hart ducha, niezwykłą dojrzałością jest dla mnie osobą godną naśladowania.
Przepraszam.
Tak?
Czy mogłaby mi pani powiedzieć, kim jest dla pani Inka dzisiaj?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To Inka? Myślę, że bohaterką narodu naszego polskiego. Młoda dziewczyna o bardzo silnym i mocnym charakterze, zdeterminowana. Nie każdego by było stać na takie poświęcenie, jakiego ona dokonała w służbie narodu. I co więcej powiedzieć? Można ją tylko podziwiać.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
To może pan odpowie na pytanie, kim jest dla pana Inka dzisiaj?
Inka dzisiaj. Inka jest, no myślę, że dla każdego Polaka teraz jest jedną z wielkich patriotek, z wielkich Polek. Oddała swoje życie dla Polski. Ale z drugiej strony najbardziej zastanawia mnie, myślę, że wielu z nas wszystkich, dlaczego dopiero teraz zaczęto tak o niej mówić, dlaczego zaczęto tak w ogóle o żołnierzach wyklętych, dlaczego wcześniej nie można było ruszyć tej kwestii.
Może pan odpowie na pytanie, kim jest dla mnie Inka dzisiaj?
Inka poświęciła swoje życie dla ojczyzny i jest takim dla mnie wzorem do naśladowania.